Będzie prowadził całą naszą demonstrację. Idziemy na razie ulicą Katarzynki, Podmłyńską, Podwalem Staromiejskim, Korzenną, Heweliusza, Rajską do pomnika poległych stoczniowców. Proszę Państwa, z tyłu za demonstracją, czy w tyle naszej demonstracji będzie szło harcerskie pogotowie ratunkowe. Jeśli będą Państwo potrzebowali pomocy, można powiadomić kogoś z organizatorów. Jest Straż Solidarnościowa, jest Straż z Bazyliki Świętej Brygidy. Będziemy wszyscy Państwu udzielali pomocy. Rozdaliśmy śpiewniczki przed demonstracją i bardzo prosimy, bardzo serdecznie prosimy o głośny, chóralny śpiew. Przećwiczyliśmy w czasie mszy świętej dzięki pani organistce te pieśni, które zaśpiewamy jeszcze na ulicy. To są hymny, to jest nasza demonstracja wiary. Niech ta demonstracja wiary wybrzmi tak, żeby była słyszana nie tylko w całym Gdańsku, ale w Warszawie i w Brukseli, że katolicy wychodzą na ulicę i wyznają wiarę w Boga. Bardzo prosimy o spokojne zachowanie, o to, żeby Państwo się nie dali sprowokować. Bardzo prosimy o szacunek do policji. Policja jest nam bardzo życzliwa. Rozmawialiśmy z policją, prosiliśmy o wsparcie. To wsparcie na pewno mamy ze strony policji. Prosimy też o dużą delikatność w rozmowie, ewentualnie w kontaktach z dziennikarzami. Jeszcze w czasie demonstracji będą rozdawane deklaracje Krucjaty Różańcowej w intencji ojczyzny. Krucjata Różańcowa rozprzestrzenia się w Polsce od czerwca ubiegłego roku. Przyłączyło się do niej kilkunastu biskupów i chcemy modlitwą ratować Polskę. Intencją krucjaty jest modlitwa o Polskę wierną Bogu, Krzyżowi i Ewangelii oraz wypełnienie ślubów jasnogórskich narodu. Będą też biuletyny. Wszystkie informacje na temat krucjaty są w biuletynach na stronie Krucjaty Różańcowej za Ojczyznę. Trzeba deklarację wypełnić i wysłać do sekretariatu, który mieści się w Niepokalanowie lub na Jasnej Górze u Ojców Paulinów. I to wszystko. Liczymy głosy. Dzisiaj modli się nas 80 kilka tysięcy. Deklaracji dziś mamy około 3000, więc będzie nas więcej. Tojtojki stoją tutaj przy kościele, a 4 tojtojki przy pomniku. Także jeżeli ktoś po prostu będzie potrzebował, to jest miejsce. I to wszystko. Dziękuję bardzo.
Moi drodzy, dziękujemy Pani Ani za te słowa organizacji Marszu Poparcia. Trudno jest niekiedy dojść do osób, które chcą przyjąć Chrystusa, dlatego będzie jeszcze po mszy świętej tutaj ksiądz współkoncelebrans czuwał z Komunią Świętą. Gdyby ktoś chciał przyjąć Chrystusa, niech jakoś tu się potem przyciśnie, gdy ludzie będą wychodzić ze świątyni, aby przyjąć Pana Boga do swojego serca.
Moi drodzy, jeszcze ogłoszenia parafialne. No nie byłbym proboszczem, gdybym nie przeczytał ogłoszeń parafialnych. Dlatego proszę jeszcze o cierpliwość. A ogłoszenia na czwartą niedzielę Wielkiego Postu wyglądają tak. W związku z dyskryminacją telewizji Trwam przez Krajową Radę Radiofonii i Telewizji oraz brak reakcji rządu na łamanie prawa przez konstytucyjny organ, jakim jest Krajowa Rada Radia i Telewizji, dzisiaj odbędzie się w Gdańsku marsz protestacyjny z żądaniem przyznania Fundacji Lux Veritatis miejsca na cyfrowym multipleksie. Jest to protest przeciwko łamaniu podstawowych praw obywatelskich i ograniczaniu wolności mediów oraz swobody przepływu informacji. Marsz rozpocznie się mszą świętą o godzinie 11 w Bazylice Świętej Brygidy, po czym przejdzie obok pomnika Króla Zwycięskiego Jana III Sobieskiego, aby dojść pod pomnik poległych stoczniowców, miejsca, w którym Polacy upominali się o prawa człowieka, wolność, godność i szacunek. Zapraszamy na wielkopostne nabożeństwa, gorzkie żale z kazaniem pasyjnym w każdą niedzielę Wielkiego Postu o 17:45 w czasie gorzkich żali zbieramy ofiary na kwiaty do grobu Pańskiego. W piątek Droga Krzyżowa. Dzieci zapraszamy na 17, dorosłych na 18, młodzież, szczególnie kandydatów do bierzmowania, na 19. Jutro obchodzimy uroczystość świętego Józefa Oblubieńca, Najświętszej Maryi Panny. Pamiętajmy o solenizantach i solenizantkach Józefina. Jak co roku w Wielkim Poście organizujemy zbiórkę żywności na święta wielkanocne dla rodzin najbardziej potrzebujących w naszej parafii. W miniony piątek i sobotę młodzież w ramach ogólnopolskiej akcji Caritas zbierała na ten cel żywność w sklepie Biedronka. Udało się zebrać ponad 60 kg produktów. I tutaj w naszej świątyni przy Świętym Antonim po prawej stronie są ustawione kosze, do których można składać produkty takie jak makaron, olej, ryż, cukier, konserwy, słodycze. Pamiętajmy, że ubodzy są wśród nas. Bóg zapłać za każdy dar. Dzisiaj w naszej parafii odbywa się zbiórka ofiar na rzecz budowy świątyni pod wezwaniem błogosławionego Jana Pawła II w Gdańsku Łostowicach, która stanowi wotum wdzięczności Archidiecezji Gdańskiej za dar obecności Ojca Świętego na Wybrzeżu. Gdzieś tam u wyjścia z kościoła będzie stał kleryk z puszką. Gdyby ktoś zechciał się podzielić, byłbym bardzo wdzięczny.
W zeszłą niedzielę zbieraliśmy na pokrycie kosztów wymiany nagłośnienia. Zebraliśmy 3000 zł, co świadczy, że ta inwestycja była potrzebna i spełniła oczekiwania naszych parafian. Dzisiaj też się przydało to nagłośnienie, mocne, porządne. Chyba było słychać księdza od ołtarza, prawda? Zapłać za wsparcie. I w ostatnim czasie zmarli nasi parafianie. Świętej pamięci Tadeusz Wasilewski miał 77 lat z ulicy Podwale Staromiejskie i zmarł ksiądz kanonik Janusz Rekowski, który w latach 1983-89 pracował w naszej parafii, a obecnie był proboszczem niedaleko stąd, w Jodłownie. Pogrzeb odbędzie się jutro, w poniedziałek o 10 w filii Jodłowna, czyli w Czapielsku. Będzie przewodniczył Eucharystii ksiądz arcybiskup Sławoj Leszek Głódź, metropolita gdański. Kazanie wygłosi ksiądz infułat Stanisław Bogdanowicz. Zatem powstańmy teraz. Módlmy się. Boże, Ty oświecasz każdego człowieka na ten świat przychodzącego. Oświeć nasze serca światłem swojej łaski, aby nasze myśli zawsze były godne Ciebie, a nasza miłość ku Tobie szczera. Przez Chrystusa Pana naszego. I pomódlmy się za zmarłych z naszej parafii, za zmarłych kapłanów, za księdza prałata Henryka Jankowskiego, proboszcza tej parafii, księdza profesora Józefa, wszystkich zmarłych z naszych rodzin, biskupa Zygmunta Pawłowicza w drugą rocznicę jego śmierci. Pomódlmy się za zmarłych obrońców naszej ojczyzny. Wieczne odpoczywanie racz im dać, Panie.
Światło wiekuista niechaj im świeci na wieki.
Wieczne odpoczywanie racz im dać, Panie.
Światło wiekuista niechaj im świeci na wieki.
Wieczne odpoczywanie racz im dać, Panie.
Światło wiekuista niechaj im świeci na wieki.
Niech odpoczywają w pokoju na wieki.
Amen.
Pan z wami. Niech was błogosławi i obdarzy pokojem Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty. Idźcie, jesteście posłani.
Boże, coś Polskę przez tak liczne wieki otaczał blaskiem potęgi chwały, coś ją osłaniał tarczą swej opieki. Od nieszczęść, które potępić ją miały. Jeszcze Polska nie zginęła, kiedy my żyjemy. Co nam obca przemoc wzięła, szablą odbierzemy. Marsz, marsz Dąbrowski, z ziemi włoskiej do Polski, za twoim przewodem złączy się z narodem. Marsz, marsz Dąbrowski, z ziemi włoskiej do Polski, za twoim przewodem złączy się z narodem.